Siemaneczko, z tej strony Niedźwiadek, a dziś nagrywamy sama pompa challenge. Będziemy grali samą pompą i będziemy mogli używać oczywiście leczenia. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, ponieważ naszym celem jest bicie 250 subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję za te 100 subskrypcji i nie mogę wymyślić, co dać na specjal. Bardzo Was przepraszam, ale nie wiem, może znów highlights, ale to byście, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy chcecie znów highlights. Czyli te takie, wiecie, najlepsze momenty. Okej, nie przedłużam, zaczynajmy. Dobra, jestem w busie, to nie wiem, gdzie polećmy. Może na potnę. Trochę za późno wyskoczyłem, ale mam nadzieję, że dolecę. Napiszcie, jak tam wasze zdrówko. Pamiętajcie też te maseczki zakładać, bo wiecie, teraz w całej Polsce żółta strefa, trzeba nosić maseczki. Ja słyszę, że mam trochę inny głos, więc przepraszam. Po prostu mam inny głos przez ten. Przez to, że jestem trochę chory. Bo nie powinno być trudności tutaj z tym idiotą. Nie, błagam. Dobra, jak nie ma pompy, to ja już nie żyję. Jak w tym domku byłby typ, to ja już bym nie żył bez pompy. O, w końcu. O, następna. Tą sobie przerobię. Tylko teraz wybór, którą pompę zostawić. Dobra, zostaj.
Kurde. Widzimy się w następnej grze. Spróbujmy polecieć na, nie wiem, znów, znaczy mogą być po prostu kasnący. Polecimy sobie tam. Coś mi w ogóle dziś nie idzie gra w Fortnite, ale trzeba coś nagrać, żebyście w ogóle mieli co do oglądania. To tam harpun. Dobra. Dobra. Co się tak prułeś do mnie? Typiarzu jeden. Przydał mi się przy okazji trochę wszystkiego tak naprawdę. Kurde, nie wiem czy... Kurde.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Widzimy się w następnej grze. Polećmy teraz na Starka, na pewno nie karkołomne spróbujmy. Trochę za późno wyskakuję, ale to chyba nie moja wina. Chyba. Albo i tu polecimy sobie. Tylko muszę pamiętać o tym, że jeżeli nie będzie tu pompy, to ja nie żyję. Mini poty. Jest pompa, dobra. Tu jest następna pompa, dobra. Będzie chyba dobrze. Chyba. Przepraszam, chyba. Dobra. Mam już tutaj wszystko wzięte. I teraz nie wiem, no. Nie wiem naprawdę, bo mam tak słabe bronie, mało maców. Dobra, jedziemy. Tutaj do tego domku można w sumie. Nie ma nic dobrego. Kurde, jak ja ten... Nie wiem czemu, ale teraz na przykład kiedy mam 100 maców, to tak sobie myślę, nie, to jest za mało. To mi wystarczy na kilka budowli. Nie wiem czemu, kiedyś to tak dla mnie 100 maców to było dużo. Prawda, nie wiem, coś się zmieniło. Czy nie w grze, tylko we mnie, nie wiem czemu. Połowimy sobie może. Rybki nam wylecą jakieś. Chyba dobrze w tym meczu, bo... O, jest wędka ta taka potrzebna.
O, snajpa. Ale chciałem powiedzieć, że super snajpa, ale nie jest super, bo nie mogę jej wziąć. Nie wiem, idę chyba na tego typka. Coś mi się wydaje, że on będzie mi przeszkadzał w późniejszej fazie gry. Kurde, jak ja go nie trafiłem. Kurde. 1 HP. Serio. Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Na razie, cześć!